Ostatnio w mieście miała miejsce gigantyczna awaria. Dosłownie wszystkie telefony na świecie zostały zainfekowane, tylko jeden sklep był w stanie je uratować. Tak się składa, że pracuję w tym sklepie i jak widzicie, mam dostęp do dosłownie wszystkich nowych telefonów youtuberów. Bo mamy na przykład Ptysia, Wojana, Paliona, Pimpka i Luczka. I w dzisiejszym odcinku przejrzymy środek tych telefonów i zobaczymy ostatnie zdjęcia, jakie ci youtuberzy mają. Dobra, Maksiu, wbijaj tylko szybko, chodź, pooglądamy te zdjęcia tych youtuberów, nie?
No dobra, pokaż mi te zdjęcia, jestem tak ciekawy, co mieli na tych telefonach, że nie masz pojęcia.
Mówię ci, znalazłem, patrz, no mam dosłownie wszystkie te i mam tutaj urządzenie. Znalazłem je gdzieś tam na śmieciach, gdzie wsadza się po prostu telefon, klika się guzik i się pokazują zdjęcia youtuberów. I dzisiaj mamy pięciu, no ty ich pewnie znasz, nie? Bo zobacz, to, tutaj jest ta lista cała.
No znam wszystkich youtuberów, Ptyś, Wojan, Palion, Pimpek i Luczek, ale ty myślisz, że na pewno ta maszyna działa?
No, to działa, no, no na sto procent działa, no patrz, no mam telefon Ptysia, zresztą zaraz nawet zobaczymy, ale ja już to kiedyś robiłem, no zresztą ja pracuję w tym sklepie, typie, no to na pewno działa. Dobra, e, wsadzam ten telefon tutaj, jak widzicie, widzowie, patrzcie, jest telefon Ptysia i normalnie klikamy guzik i zobaczymy te zdjęcia. Jesteś gotowy, Maksiu, żeby zobaczyć to zdjęcie i co za to? Ej, patrz, działa, jest!
No,
Ej, dobra, to jest pierwsze zdjęcie na telefonie Ptysia, okej, dobra, co my tutaj mamy? Ej, widzisz coś niepokojącego?
patrz, on obserwuje jego cały kanał, tu jest Wojan Games, Wojan Plus i chyba jeszcze je-, raz Wojan Games.
Ej, faktycznie.
I to są kanały Wojana.
Tak, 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 wszystkie kanały Wojana to są i tutaj nawet filmik jest odpalony i nawet widać, że był trochę oglądany, patrz na tym pasku tutaj. Eee, mega ciekawe, jak myślisz, czy on od dawna obserwuje?
Obejrzał chyba z trzy minuty tego filmu, ale wydaje mi się, że to jest po prostu film o nim i on jest ciekawy, jak gadał w tym filmie.
Tak, tak, tak i po prostu chciał to sprawdzić, nie? A tak samo zresztą tutaj na tej miniaturce też jest chyba Ptyś, bo te żółte ciało tutaj leży. Ej, dobra, ciekawe. Myślisz, że Ptyś ma jeszcze jakieś inne nielegalne rzeczy w tele? Chociaż to w sumie nie jest nielegalne, normalne chyba zdjęcie, nie?
To nie jest nielegalne, wydaje mi się, że Ptyś po prostu jest mega fanem Wojana i nawet jak nagrywają, to on i tak ogląda te filmy.
Dobra, to w takim razie wiesz co ci powiem? Ja w tym zdjęciu nie widzę nic dziwnego, po prostu klikam kolejne, zobaczmy kolejne! Eee, dobra, co to jest? To jest jakaś toaletka kosmetyczna biała. Po co mu coś takiego? Po co Ptyś ma takie zdjęcie w telefonie? Ja tego nie rozumiem, tej.
Ej, nie wiem, to jest mega dziwne, chyba że ma dziewczynę i może chciał jej coś takiego kupić, albo swojej mamie.
Ej, faktycznie, faktycznie, albo dziewczynie, albo siostrze, albo mamie, no. Ale w sumie ta toaletka wygląda nawet fajna. Eee, znaczy ja się nie znam na toaletkach, nawet spoko jest. Ciekawa jaka jest cena, jak myślisz, ile to kosztuje?
Myślę, że takie coś może kosztować ze sto złotych, ale może nawet i więcej.
Co sto złotych za taki mebel? Przecież on będzie kosztować z tysiąc. Jakie sto złotych? Ty znasz się w ogóle na cenach?
No nie wiem, może masz rację, ale patrz, jakie to jest w ogóle ładne.
Tylko że to jest chyba na Allegro.
Tak, i zobacz, aż czterdzieści osób to kupiło i ma nawet dobrą opinię, bo cztery sześćdziesiąt trzy, czyli Ptysiu chyba tutaj no dość mocno zrobił śledztwo i wybrał najlepszy możliwy produkt.
Jeżeli to jest prezent dla dziewczyny, to akurat wydaje mi się, że jest bardzo trafny.
Tak, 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 też mi się tak wydaje. Dobra, sprawdzamy kolejne zdjęcie, pyk. Okej, dobra, to już wygląda dziwnie. Czy to jest kanał od Ptysia? Zobacz, Ptyś to ciacho i to jest normalnie kanał na YouTubie chyba od Ptysia.
Ej, dobra, wydaje mi się, że to jest jakiś fake. Przecież ten kanał ma za mało subskrypcji.
Eee, w sumie faktycznie tylko osiem tysięcy, niespełna dziewięć i w dodatku filmy nie mają jakichś dużych wyświetleń. Eee, pytanie tylko, czy Ptyś na pewno by nagrywał filmik Cave dwa?
Nie ma takiej opcji. Wydaje mi się, że ten kanał to jest po prostu fake, a Ptyś znalazł ten kanał, ponieważ chciał założyć swój i ktoś zabrał mu nazwę.
Ej, możliwe. I zobacz, to jest napisane, siema, jestem Ptyś, Kryś, Mnyś, ale mów mi Ptyś. Nie, to na pewno nie jest jego prawdziwy kanał. Trzeba ten kanał zgłosić, on nie może istnieć.
Na pewno, no ten kanał to jest po prostu fake i jakiś widz hejter kto nagrał i chyba stworzył taki kanał.
Nie obserwujcie, widzowie, takich kanałów, bo to widać ewidentnie, że to jest jakieś kłamstwo. Dobra, odpalamy kolejne zdjęcie, zobaczmy, co będzie w następnym. Okej, dobra, e, to jest jakieś, nie wiem, to, to już jest dziwne, Maksiu, ty wiesz w ogóle, co to jest?
To jest jakaś żółta kanapa, która no jest koloru ptysia, tak?
E...
I chyba on chciał kupić taką kanapę, albo po prostu mu się podoba jego kolor.
Tak, on może jakoś w domu chce sobie taką żółtą kanapę kupić, nie wiem, to jest mega dziwne. E, w każdym razie jest ich tutaj naprawdę sporo, bo jest taka i taka i taka. E, która twoim zdaniem jest najładniejsza?
Wydaje mi się, że ta pierwsza jest najlepsza i najbardziej przypomina mi ptysia.
Co ta pierwsza? Ona jest beznadziejna, zobacz na tą niżej, ta jest mega ładna, a nie takie coś u góry, weź, ty w ogóle nie znasz się na modzie.
No dobra, masz rację, to jednak ta jest lepsza, ta mi się bardziej podoba.
Zobaczmy jeszcze kolejne zdjęcie, jakie będzie, e, ale wydaje mi się, że chyba to jest już to samo. No to tak, to jest to samo, czyli miał cztery zdjęcia w telefonie.
No niestety, no miał mało zdjęć, ale trochę się dowiedzieliśmy z tych zdjęć.
W takim razie pora zobaczyć następną osobę. Dobra, Maksiu, wybierz, kogo oglądamy.
Dobra, wybieram Wojana.
Dobra, pora wziąć telefon Wojana, patrz, jak on kozacko wygląda, zobacz sobie.
Dobra, to jest najpiękniejszy telefon, jaki widziałem w życiu. Ale dobra, zobaczmy teraz, jakie tam są zdjęcia.
Dobra, włożyłem go tutaj, no i dobra, odpalmy pierwsze zdjęcie. Eee, co to jest takiego? Ej, czy ty to widzisz? Patrz, to jest jakiś mega drogi samochód.
Ej, to jest Porsche, to jest mega szybki samochód, który zna chyba każdy, kto zna się na samochodach.
Ej, ale przecież taka Panamera to ona będzie kosztować z milion złotych. Czemu on to ma w telefonie? Eee, zobacz, bo to jest trochę starsze, ona ma sto tysięcy już kilometrów, ale to chyba nic nie robi, to i tak będzie mega drogie.
Bo ja stać na takie auta, on przecież jest mega bogatym człowiekiem.
Eee, ale chwila, on przecież chyba nawet ma Porsche, przecież mi się wydaje, że ja skądś kojarzę ten znaczek.
No właśnie, przecież on ma Porsche, tylko że jego Porsche jest takie troszkę większe, a to są takie troszkę szybsze Porsche.
On ma chyba takie rodzinne, a tutaj to nawet nie ma chyba czterech miejsc. Dobra, no to jest mega dobre auto, ale dobra, sprawdźmy kolejne zdjęcie. Eee, dobra, to są jakieś domy, tylko pytanie, po co mu takie domy na telefonie? Jak myślisz, po co mu takie zdjęcia?
Ej, może on chce nagrywać w takim domie, żeby zrobić na przykład inny content.
Zobacz, i te domy wcale nie są drogie i w dodatku są na Śląsku, patrz, Katowice! Katowice, przecież to nie jest z Katowic, czemu on tutaj szuka domu?
Może on chce się po prostu przeprowadzić bliżej Paliona, Bo przecież Palion mieszka bardzo blisko.
Ej, faktycznie, to może być jakiś powód. Pytanie, czy Wojan chce zamieszkać w jakimś domu, albo... Yy, no, chyba raczej chce go wynająć. Dobra, a zobacz, jakie to jest drogie. pięć tysięcy, cztery tysiące, siedem tysięcy za co?
No właśnie, ja nigdy takich pieniędzy nie widziałem nawet na swoje własne oczy.
Mega mocne, dobra, ja widzę, że tutaj po prostu ma zrobione kilka ofert zdjęć, więc no, nie będziemy tego oglądać dalej. Zobaczmy, co jest na kolejnym zdjęciu. I uwaga, uwaga, proszę państwa. O, okej, dobra, czyli to jest po prostu zwykłe zdjęcie z Google, jak wpisze się Wojan.
No niestety, no ale widać, może szukał kogoś, kto się pod niego podszywa i może chciał go znaleźć.
Albo po prostu sprawdzał, co pierwsze po pokazuje się, jak się wpisze właśnie jego ksywkę. No bo zobacz, najpierw wyświetla się jego kanał, a potem od razu bluza, maskotka i jakiś artykuł o nim, ale e, nie wiem, co to takiego.
Ja też nie wiem, ale wiem, że tutaj są bardzo ładne bryloki. Patrz, najładniejszy jest chyba ptyś.
I faktycznie, zobacz, obok jest nawet jakiś wydruk, który można chyba dawać na torty. Dobra, ale to jest mocne. Patrz, tam jest nawet obok tort.
Dobra, tort na urodziny to jest kozacka sprawa, sam bym chciał taki dostać.
Na razie Wojan nie ma nic takiego specjalnego w swoich zdjęciach, ale zobaczmy kolejny. Może teraz coś tam lepszego zobaczymy. Ale z tego co widzę, to mamy po prostu numery do różnych księgowości i z tego co widzę, one już są w Warszawie, czyli chyba Wojan jednak nie wyprowadza się z Warszawy.
No mówię, może on po prostu tam tylko chciał nagrywać, także tego nie wiemy, ale no to jest mega ciekawe.
Więcej zdjęć na jego telefonie nie ma, więc może zobaczmy kolejną osobę. I teraz ja wybiorę Paliona. Mam telefon Paliona, patrzcie widzowie, jak on kozacko wygląda. Zobacz, Maksiu, on ma normalnie taką całą zieloną obramówkę.
Dobra, myślałem, że telefon Wojana jest najlepszy, ale jednak wygrywa Palion.
Dobra, dawaj, wsadź go tutaj do środka, no a ja kliknę ten przycisk, no i zobaczymy. E, dobra, masz, trzymaj, teraz ty będziesz wsadzać, a ja po prostu kliknę przycisk.
Dobra, wsadziłem, klikaj.
Dobra, uwaga, więc pyk, sprawdzamy, co jest na... Pierwsze zdjęcie to jest... E, co to jest? Co to jest za fura?
Dobra, to jest fura Paliona, to jest B M W M cztery. Każdy zna te auto, ponieważ Palion ma takie.
Ej, ale zobacz, jak ono jest fajnie zrobione, przecież ja nie wiedziałem, że Palion miał coś takiego. Myślisz, że to jest jakaś zaawansowana wersja?
No co ty, przecież Palion ma takie samo, tylko że ma troszkę ciemniejszy kolor i nawet bardziej mi się podoba od Paliona.
No nie wydaje mi się, ale dobra, to wy widzowie zobaczcie na filmiku od Paliona, jakie on ma dokładnie auto, no a dobra, my zobaczmy kolejne zdjęcie, może będzie coś ciekawszego. E, dobra, co mamy? E, co to tak naprawdę jest?
Ej, tu jest chyba koszulka w stylu puzzla, patrz, i tam w środku są jakieś postacie z Minecrafta.
Ej, to jest chyba najnowsza koszulka od Paliona, ale fajnie wygląda, ej, ale taki dość dziwny wzorek, nie ma nawet napisanego, że to jest od Paliona, ja bym w sumie się chyba nawet nie domyślił.
No bo tam jest po prostu zwykły Minecraft Survival, który gra Palion.
Zobacz, to jest jakaś historyjka, ona ma jakieś trzy etapy, no ciekawe to wygląda, ciekawe ile czasu Palionowi zajęło stworzenie takiego mocnego rysunku.
Nie wiem, wydaje mi się, że mega krótko, ale bardzo mi się podoba ta koszulka.
Oglądamy kolejne zdjęcie, pyk! Eee, dobra, ja już teraz totalnie, Maksiu, nie mam pojęcia, czemu on ma zdjęcie paprotki?
No dobra, ja mi się wydaje, że jemu po prostu odbiło na punkcie zielonego koloru i wszystko, co jest zielone, to on screenuje.
To jest dosłownie, widzowie, najgorszy telefon, nie ma w nim nic ciekawego, jak my mamy nawet reagować na jakąś paprotkę? Dobra, po prostu przełączam to dalej. I ostatni jest, e, Dom, ej, naprawdę mocny dom, zobacz jaka chata!
Ej, dobra, Palion chyba chce kupić jakiś dom. Ej, tylko pytanie, czy on tu zrobi, bo to jest dom, czy tu jest zielona trawa.
Ej, no właśnie, nie zauważyłem wcześniej tej zielonej trawy, ale chyba nie, no przecież cały dom jest biały. Wydaje mi się, że po prostu Palion chce kupić sobie nowy dom.
Jest to bardzo możliwe. Wojan też szukał domu, ale jak widać, Palion szuka jakiegoś lepszego, większego domu.
Albo planują też jakoś razem zamieszkać i robić tam wspólne filmy. Kto to wie, musicie obserwować ich kanały, a my po prostu teraz pójdźmy na kolejny telefon. No i możesz, Maksiu, wybrać, czy to będzie Pimpek, czy to będzie Luczek.
Wybierzmy teraz Luczka.
Dobra, kolejny jest telefon Luczka, zobacz jak on kozacko wygląda, to jest chyba najlepszy telefon, jaki ja dzisiaj widziałem.
Ej, no dobra, masz rację, ten niebieski telefon jest najlepszy. Wsadzam go do środka.
Dawaj, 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 ja jestem ciekaw tak bardzo, co tam jest. Dobra, odpalam guzik, pyk. I zobaczmy pierwsze zdjęcie. Eee, dobra, co to jest? To są jakieś słuchawki.
To są niebieskie słuchawki, które chciał chyba kupić Luczek, ale jak widać nie ma czerwonych dla Pimpka.
Ej, ale zobacz, one kosztują osiemdziesiąt złotych prawie, to jest nawet dużo jak za słuchawki, moje chyba tyle nie kosztowały.
To jest mega dużo, ja mam słuchawki za dwadzieścia złotych i działają.
Ej, ale zobacz, one nawet są chyba bardzo wygodne, tylko wydają się małe. Nie wiem, czy w ogóle ktoś jest w stanie założyć je na głowę, no może, że ma pięć lat.
Patrz, tutaj nawet mają plusiki i przyciski, żeby te słuchawki w ogóle się chyba ści- ściszały.
Ej, faktycznie, faktycznie, dobra, e, dawaj, odpalam kolejne zdjęcie. E, dobra, e, co to jest? Czemu to nie działa? Co to jest za zdjęcie?
Ej, nie wiem, tu jest jakieś popaprane, ale tam jest chyba jakiś dom, a tu jest niebieski i zielony.
Ej, faktycznie, zobacz, czyli to zdjęcie chyba jakoś się zepsuło. Ciekawe, co się tam skrywało. Może prawdziwa twarz albo coś innego jeszcze, no ale tego się już chyba raczej nie dowiemy, skoro to jest zepsute, no. Dlaczego zawsze wszystko musi się zepsuć?
Wydaje mi się, że te zdjęcie po prostu ma jakieś ukryte znaczenie, którego my nie rozumiemy.
Zobaczcie, widzowie, spróbujcie jakoś je rozszyfrować to zdjęcie, a my lecimy dalej, zobaczmy kolejne. Okej, dobra, to jest znowu kolejne auto. Czemu oni wszyscy chcą kupić jakiś samochód?
Nie wiem, ale ten jest bardzo ładny i to jest taki w koloru luczka. To auto jest bardzo piękne.
Ej, ale zobacz, ono jest chyba najsłabsze z tych wszystkich samochodów, no bo one jest takie, no wygląda na w miarę zwyczajne, a tamte no to były jednak super fury, nie?
Mniej sportowe, ale i tak mi się podoba takie zwykłe auto.
Mm, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, załóżmy, napiszcie w komentarzu, kto ma najlepsze, zd- najlepsze zdjęcie auta w swoim telefonie i zobaczmy kolejną fotę. I mamy w niej, o, budę dla psa, czyli może po prostu Luczek chce kupić budę.
Ej, dobra, te budy są mega drogie. Patrz, tu jest budka za trzy tysiące.
Co? Ej, faktycznie, ale ej, no zobacz co ona jest, no przecież tam jest całe miejsce do spania, a w tych innych no to to jest po prostu tylko mała budka, a to za trzy tysiące ma budkę nawet w środku.
Ciekawe, po co mu te budy? Czy on to chce kupić dla siebie, czy po prostu może chce tam zamknąć Pimpka?
A propos Pimpka, to pora wziąć jego telefon. Ostatni telefon na dziś to telefon Pimpka. Dobra, ja nawet ciebie, ciebie nie pytam o zgodę, ja go po prostu tutaj wsadzam. Dobra, uwaga, odpalam pierwsze zdjęcie. Zanim ja jeszcze zobaczę, no to mów, co na nim jest i zobaczymy, czy masz rację.
Ej, dobra, to jest mega śmieszne, ale to chyba jest to, co oni jedzą.
Eee, co? To są kości, ej, zobacz! One do kupna są sześć złotych dwadzieścia dziewięć osiem, eee, a co to jest za kość? Za pięćdziesiąt sześć złotych?
Bo tu masz chyba więcej kości w zestawie, ale oni to chyba jedzą?
Ej, faktycznie, zobacz, ile tego tutaj jest, masakra! Ej, dobra, to wygląda dość ciekawie, ale pora zobaczyć inne zdjęcie. No nie, co to jest? Czy Pimpek się uczy słówek po angielsku?
Ej, oni chyba czerwony kolor po prostu lubi, tak mi się wydaje.
Zobacz, tutaj są same wyrazy wszystkie po angielsku przetłumaczone, czyli może po prostu chcę sobie przypomnieć, jak to jest po angielsku.
Albo chciał się dogadać z jakimś pieskiem, który jest po prostu z zagranicy.
Kolejne zdjęcie, no i... Oho, dobra, to jest po prostu chyba jakaś kuchnia.
Pytanie, czy to jest jego kuchnia, czy to jest jakaś kuchnia z neta?
Ej, naprawdę, to wygląda mega dziwnie, a w dodatku, no właśnie, ma dość sporo pikseli, więc albo to jest zdjęcie z internetu, albo zrobione jakoś bardzo dawno. Dobra, pora na ostatnie zdjęcie. Maksiu, jesteś gotowy?
Jestem gotowy, dawaj.
Uwaga, klikam. Eee, dobra, to jest jakiś elektryczny kosz na śmieci. Ja już nie wiem, co my tutaj oglądamy.
Ja nie rozumiem, kosz na śmieci za tysiąc złotych? Przecież to jest droższe niż mój komputer.
Napiszcie w komentarzu, kto miał najdziwniejsze zdjęcia w telefonie.